Cześć, z tej strony Adrian z Czytelni Komiksu Między Kadrami, ponieważ mieliście dobry pomysł, że Egmont teraz, skoro mamy trochę wyschnięte źródło z epikami, no bo będzie Capital Punishment, czyli będzie to, co my nazywamy jako Eurohit i do tego będzie akcja policyjna, no ale to jest dużo, dużo później, a jeśli chodzi o epiki, to w tym momencie są wstrzymane. W związku z tym, jeżeli chodzi o takie semikowe wspomnienia, to można by się było zastanowić Egmoncie nad wydaniem czegoś takiego, czyli tego, co się ukazywało w drugiej serii, nie w serii The Punisher, tylko w serii Punisher War Journal. Pierwszy Punisher War Journal pojawił się w Polsce, to był TM Semic numer, o ile pamiętam, 3 1991 i to była taka epicka i zapadająca w pamięć historia pierwszego spotkania Punishera i Rosomaka, okładkę tego zeszytu. Jeżeli jej nie pamiętacie, to to, co widzicie w tym momencie na okładce tego trade'u, to było mniej więcej to, bo na tej była wzorowana ta okładka. Pierwsze spotkanie, pierwsze bardzo interesujące starcia, czego tam nie było, były jeszcze te Mokele Mbembe, czy jakoś tak, no nieważne, w każdym razie dość taki niecodzienny pomysł. Ja przepraszam z góry, bo to jeszcze będą japońskie nazwy w moim nieudolnym pronunciation, w związku z tym no będzie dzisiaj grubo, ale czym była ta seria? Bo w ogóle tą serię zapoczątkował Carl Potts, który pozazdrościł moim zdaniem Mike'owi Baronowi sukcesu serii The Punisher i on pomyślał, że on zrobi swoją serię. Jeżeli chodzi o Pottsa, to on wielokrotnie przyznawał, że on tą serię zbudował jakby na dwóch założeniach. Czyli pierwsze założenie to muszą być ninja. Muszą być ninja, bo on lubił ninja od samego początku i w związku z tym Shadow Masters, które się będą tutaj pojawiać, i powiem więcej o Shadow Masters, bo Shadow Masters też fani polskiego komiksu znają. A oprócz tego on chciał zrobić coś takiego, żeby to była taka seria, w której bardzo dużo postaci będzie się pojawiało ze świata Marvela i Punisher będzie robił z nimi duety. Ale te duety, team-upy będą robione w ten sposób, że to będzie przekonujące, więc będzie Rosomak, będzie Daredevil, a będzie później, oczywiście mogą być to też postacie złe, no, takie jak na przykład chociażby ten Bushwalker, który się tu pojawił. I inne. Pierwsze trzy zeszyty to były zeszyty, które się ukazały jako historia zatytułowała An Eye for an Eye, Oko za oko. To jest ta historia, to jest ważne, bo akurat to jest trade, który zbiera pierwsze trzy zeszyty, w którym poprawiano kolory, bo pierwsze trzy zeszyty, pierwsza ta seria, która się ukazała, ten początek Punishera, on się zresztą w Polsce nie ukazał, ona miała pokopane kolory, bo tam było bardzo dużo różnych takich przypadków, że te kolory były nie takie jak trzeba, tu są poprawione.
I uważam, że wydając trade'a tego dużego, który zbiera te Punisher War Journal od 1 do 19, jeżeli ktoś by się chciał wzorować, to on kolory powinien wziąć stąd, bo to są poprawione An Eye for an Eye. A oni znowu sięgnęli do zeszytów i pojawiło się sporo błędów, takich powiedziałbym karygodnych. Co tu było charakterystycznego? Więc tutaj się pojawiają przeróżne rzeczy. Pojawią się sąsiedzi, którzy są takimi ukrytymi ninja, którzy uciekają. Pamiętam, jak sięgnąłem pierwszy raz do tego, to tam się pojawiło słowo w polskim, my w Polsce też mamy takie słowo, gentrify tutaj, gentryfikacja. Czyli oni walczyli z tym, żeby, jeżeli ja to dobrze rozumiem, zapobiec takiemu przekształcaniu dzielnicy, takiej, którą zamieszkuje dużo lokalnych społeczności, w dzielnicy, którą taką jednolitą, gdzie mieszka no, bardzo dużo bogatych ludzi, a te lokalne społeczności muszą się wynieść. No więc tak, pierwsza sprawa to wobec tego Ninja i Shadow Masters, bo Shadow Masters to jest wynalazek Carla Pottsa, oni się tutaj będą pojawiali często. W ogóle oni się po raz pierwszy pojawili w War Journalu w ósemce i wtedy odpalił Carl Potts z nimi tę serię. Ja o tej serii powiem więcej swego czasu, no bo generalnie rzecz biorąc chodziło o to, to się dzieje podczas II wojny światowej i mamy taki klan, który chroni mieszkańców jednej z prowincji Japonii i oni mają tego swojego właśnie wojownika cienia, on jest jednym z ostatnich, on zawiązuje taki alians z takim oficerem amerykańskim Richardsem i wskutek różnych zdarzeń on wyszkoli ostatnią generację tych wojowników cienia, którzy się będą pojawiali, tu ich właśnie widzicie później w Punisherze, czyli tam się pojawia Sojin, tak ja bym go przeczytał, pojawia się Yuriko i pojawia się Filip, który był synem Richardsa. I tu właśnie widzicie, co było zrobione źle i jest powtórzone źle, nie? Bo tak było w zeszytach. Twarz jest bordowa, a napis jest biały, a powinno być odwrotnie. I takich byków tam jest powiedzmy więcej. To jest właśnie w Shadow Masters. Jeżeli się zastanawiacie nad Shadow Masters, to jest ważne uzupełnienie Punishera, natomiast nie wiem, czy bym doradzał po prostu ten trade Shadow Masters, który jest do kupienia, bo tak, w tym trade'zie będziemy mieli tą miniserię, która się w Polsce w latach 90. na łamankę ukazywała, bo jak kupowaliśmy począwszy od numeru 1 1990, to mieliśmy Shadow Masters, ale później tu jest znowu 1.3, czyli to, co widzimy tutaj, War Journal, to jest znowu w Shadow Masters i później mamy to, co jest w polskim 6.91, 7.91 do Hatsu Yakamoto, bo o co tu jest istotne? Tych Shadow Mastersów było dużo, bo Hatsu Yakamoto i to, co znamy z Punishera, to był taki branch tych Shadow Masters z Hokkaido.
A ci nasi, ja wam teraz pokażę właśnie, na czym polega problem z tymi kolorami. No widzicie, że to nie jest dobrze. A ci nasi Shadow Masters byli trochę z innej ekipy i pod wpływem czegoś, co robiło tak zwany Eternal Sun, co się zresztą pojawiało również w grach komputerowych z Punisherem, no pojawiło się takie zagrożenie dla większej cywilizacji, które wywołała niejaka Iris Green, o której dużo rozmawialiśmy podczas wspólnego czytania. I to powołuje, że ten branch Hokkaido i ten branch z tej prowincji, gdzie byli nasi Shadow Master, będą razem współpracować. Wiele rzeczy, ja do tego za chwilę wrócę, więc dwa elementy. Po pierwsze, będzie się spotykał z różnymi ciekawymi postaciami Punisher ze świata Marvela i dwa, Ninja. To, co natomiast się w Polsce nie pojawiło, to jest historia ze snajperem. Ja na przykład tę historię bardzo lubię, bo to jest pierwsza historia, którą Jim Lee sobie rysuje, bo on w 1.3 robił layouty do tego, jak rysował to Potts i nie wyszło to dobrze, ale to jest tak, tu jest dużo po pierwsze retrospekcji z Wietnamu i tutaj Punisher jest w takich toaletach, powiedziałbym, typowo wojskowych, więc dzięki temu fajnie wygląda. Ja lubię ten jego taki attire, gdzie on jest takim badassem po prostu i takim dużo, dużo tej broni. Tu się zresztą pojawia pierwszy, o czym panowie i Potts i Jim Lee mówili w jednym z podcastów, pojawił wątek taki, który zapoczątkował Bill Reinhold, ale oni się nad tym zastanawiali na szerszą skalę, to znaczy, żeby zrobić tak, żeby Punisher miał na stałe czarne rękawice, a nie białe. Te białe rękawice były z kolei istotne dla Stevena Granta, bo on powiedział, że to jest właśnie taki jeden z takich paradoksów Marvela, nie? Hulk jest agresywny, a jest w kolorze zielonym, czyli spokojny, nie? Daredevil nie widzi, nie? I tak jak sprawiedliwość, a jest sprawiedliwy, mimo że jest ślepy, a ten musi mieć białe rękawice, wykonując po prostu krwawą, brudną robotę, nie? A najbardziej odpowiedzialny w świecie Marvela jest gość, który biega w piżamie pająka, więc na przykład dla Stevena Granta pamiętam, że było to bardzo ważne, zresztą Gerry Conway mówił tak samo, że dla niego to było bardzo ważne, natomiast Jim Lee stał za tym, żeby to zamienić Reynolds tak samo, bo z ich punktu widzenia takiego wizualnego po prostu te białe rękawice wyglądały głupio, więc oni chcieli, żeby one były w ciemniejszym kolorze. Zresztą bardzo zmienił też Jim Lee sposób rysowania Punishera, bo on nie był taki jak u Portacio, on był taki już masywniejszy, ale jednocześnie bardziej się wzorował na Lundgrenie, nie? Więc mamy ta historia Sniper, ona się w Polsce nie ukazała, więc jeżeli byście chcieli kupić, no to 1.3 i później 4.5, czyli historia ze Sniperem, ta wietnamska się nie ukazała w Polsce. To z Rosomakiem się ukazało i to jest fajna historia. Tą historię lubię za wiele rzeczy, ale przede wszystkim za ich niesamowite starcie pod koniec tego zeszytu, w którym się spotykają. I jak Punisher musi sobie, no nie poradził sobie tutaj z nim, więc trochę spoileruję, a później sobie jeszcze musi poradzić z kimś jeszcze. I to było fajne. Pomysł wprawdzie z tymi osobnikami, które się tutaj pojawiają, Nie chcę spoilerować, z tymi zwierzętami, takie nazwijmy. To było trochę moim zdaniem odjechane jak wtedy, ale zresztą to, co Potts mówił, to, że tak, będą postacie Marvela, będą ninja, ale będą elementy magiczne. Oprócz tego Potts zaczął rozwijać trochę osobowość Punishera, korzystając z pomysłów Barona. I pojawiło się tu sporo takiej symboliki, która jest istotna. Między innymi Punisher przychodzący na miejsce, gdzie doszło do tej tragedii, gdzie zginęła jego rodzina i puszczający tego latawca, bo to się pojawi, ten motyw był później wykorzystywany. On może nie urósł, nie obrósł taką mitologią jak na przykład Perły w Batmanie, bo to też nie jest postać tego samego kalibru, ale jednak się pojawił. To jest raz. Oprócz tego nasz bohater tutaj ma różne lęki, o czym też będę mówił. No i też teksty. Potts chciał, żeby to były też teksty, jak między innymi tutaj wypala do iluś kolesi, a później mówi, że kurde, no nie ma z kim w ogóle rozmawiać, bo za chwilę ten wątek się pojawi, nie? I ninja. Jeżeli chodzi o ten pomysł z tymi ninja, to dla mnie on jest taki dyskusyjny, bo przede wszystkim to, w jaki sposób oni się pojawiają w życiu tego Punishera, jest tak na przykład jak tutaj się pojawiają. On jest taki wątpliwy. Niemniej jednak ma to swoje plusy, jeśli chodzi o samo pojawienie się tych postaci ze świata Marvela, bo oni się tutaj pojawiają przekonująco, to znaczy tak, że rzeczywiście ten Punisher mógłby z nimi ten duet odbyć, a nawet jeżeli się pojawiają jakieś dodatkowe roboty, czy jakieś elementy nadprzyrodzone, to czytelnik nie jest tym wszystkim przytłoczony. A więc sobie zaczął to rozwijać, no ale przede wszystkim ci ninja byli dla niego bardzo ważni. Ale dla mnie takim niedocenionym elementem przez polskiego wydawcę TM Semic jest Sniper. To jest Sniper jest też istotny, jeżeli chodzi o to, jak rozumieć w ogóle serię wiodącą tylko, czyli The Punisher, bo wtedy, kiedy Sniper powraca, tutaj w tych zeszytach, pojawiają się czołgi. Będzie dużo czołgów i pojedynków pomiędzy czołgami, śmigłowcami i tak dalej. Tu się pojawia fascynacja mikro związana z czołgami i stąd to się bierze i to można zrozumieć, dlaczego on później brał udział w tych targach, dlaczego na przykład projektował te gry z czołgami, a oprócz tego, no, dlaczego tak się chciał sprawić jako dowódca czołgów, co mogliśmy zaobserwować w dziale Bretla. Więc była to też seria taka, powiedziałbym, bardzo dynamiczna i nie było tutaj aż tylu głupich pomysłów jak w przypadku Barona. I no, ja uważam, że warto byłoby to zobaczyć, bo to byłoby to ciekawe uzupełnienie. Oprócz tego czasami się pojawiały takie ciekawe wątki psychologiczne, jak w terapii szokowej. Między innymi to, czy jeżeli ktoś zrobił źle i zasługuje na karę, ale odbył jakąś resocjalizację, to czy powinniśmy dać mu szansę i podjąć takie ryzyko, czy to się w ogóle mieści w konwencji Punishera, czy on jednak powinien zostać ukarany, tak jak to, kim Punisher jest, na co by wskazywało. Ja te elementy lubię najbardziej, bo jak powiem szczerze, to nawet jak wam próbowałem to przedstawić z tymi Shadow Masters, to było bez sensu. Jeszcze do tego wszedł ten Richie Richichi chyba tak. Ja też zawsze miałem problem i to nie miało sensu, a oni znikli tak szybko praktycznie, jak się pojawiało, bo to do numeru 24 Punishera War Journal dotrwało i później było koniec. Bushwhacker. Bushwhacker to jest, uważam, to był bardzo ciekawy przeciwnik, bo on mu autentycznie zagroził. Poza tym on też był przez chwilę kapłanem, a tutaj jest wykorzystywany ten wątek tego, że Punisher był w seminarium. On później został z kanonu wyekspediowany, jego nie było. No i doprowadziło to do takiego momentu, takiego starcia, gdzie Punisher był naprawdę zdesperowany i no, niewiele brakowało, żeby trzeba było odpalać serię z kimś innym, ale tu jest scena, która dla mnie na przykład jest kwintesencją Punishera. To jest właśnie to, kiedy Punisher ma swojego przeciwnika na widelcu i teraz on będzie musiał mu powiedzieć, co złego zrobił. Nie wie jeszcze, co go czeka, ale no, musi spróbować, bo jak nie, to leci na ziemię. I w tych kadrach, moim zdaniem, Jim Lee zawarł w oczach tego głównego bohatera całe zło tego świata. Jedyny jakiś taki przypadek, który może być do tego porównany, to jest spojrzenie T-1000 w Terminatorze, moim zdaniem. Zrobił to naprawdę świetnie. Scena, która się pojawia tutaj po stronie prawej, nie pojawiła się w Polsce. I może dobrze, dlatego że ona jest częścią większej całości, o której chcielibyśmy zapomnieć z różnego rodzaju aktami zemsty i podobnymi tematami. I jak pamiętacie Bushwhackera, który się w Polsce pojawił, to doskonale bez tej dodatkowej sceny się to obyło. To jest Punisher by Carl Potts i Jim Lee, ale jednocześnie wpakowano tutaj również takie historie, żeby dobić do hawajskiej sagi, których Jim Lee nie rysował. Bardzo dobrze, bo tutaj mamy jakby odpowiedź na duet, bo w Spider-Manie rysował Larsen i mieliśmy duet Spider-Mana z Punisherem, a to jest na to odpowiedź. Odpowiedź, która jest rysowana przez bardzo eleganckiego ilustratora, Davida Rossa, który to rysuje w klasycznym stylu, ma świetnego inkera, Rasa Heatha, który rysował między innymi Punishera Łódź Podwodną, tą 8 1991, a później to, co się w Polsce nie ukazało, to rysował między innymi Miami Heat. To było już po Suicide Run i długo po tych wydarzeniach, ale to, co jest tu, to ile w Larsenie mieliśmy jakieś takie karykaturalne postaci, jakieś roboty, jakieś po prostu twarze takie w ogóle trudne do wyobrażenia i szereg takich rzeczy, w których nie można uwierzyć, to tutaj jednak mimo wszystko jest to bardziej realne i zrobione w ciekawszy sposób. Na chwilę pojawi się też mój ulubiony bohater, czyli Mike Baron, ze swoją krótką historią, bo wtedy już się zastanawiano i Potts powiedział, że się zastanawiał nad tym, żeby tego Barona gdzieś wyekspediować po prostu. Więc on się pojawia tu ze swoją historią, bo miał już nie pisać po prostu Punishera serii The Punisher, tylko miał okazjonalnie robić jakieś tam rundki między innymi w War Journalu, albo na przykład w jeszcze jednej serii, o której kiedyś tam będzie mowa. Tutaj mamy Neila Hansena, który to rysuje z tuszem Texa.
Taka historia, która się niczym specjalnym nie wyróżnia. W klimatach takich, które lubi Mike Baron, czyli jacyś tam gangsterzy, jakieś hacjendy, jakaś kobieta, która jest w opałach i tak dalej, nie? Czyli taka nawet w porządku historia, ale to jest jakby zapowiedź czegoś nowego, no i też trochę odejście od tego, że to muszą być jacyś inni bohaterowie ze świata Marvela. No i tu mamy to, co wszyscy robimy, czyli Punisher na wakacje jedzie na Hawaje. Świetna historia jak dla mnie, dlatego że to jest taki klimat, ja nie wiem dlaczego, ale to mi się kojarzy ze Szklaną Pułapką, z Komando, z takimi historiami. Będziemy mieli uprowadzonych członków rodziny mikro, no i Punisher będzie musiał podjąć próbę, żeby ich uratować. Ale tutaj pojawia się ta kolejna odsłona tego, co Potts chciał zrobić, a mianowicie pojawia się to, że nasz bohater będzie miał pewien lęk, którego nie miał. To jest zresztą unikalny motyw, jeżeli chodzi o Punishera, bo on do tej pory nie miał czegoś takiego, nie miał żadnych fobii ani tego typu rzeczy. Oczywiście, jak czytamy to w zeszytach, to możemy spojrzeć na to, co pisali fani, a to były takie czasy, że jeżeli fani krytykowali, to nikt się nie bał tego pokazać. To tam fani mówili, że to było trochę bez sensu, no dlatego, że on miał lęk przed wodą, później to oni to próbowali tłumaczyć, że to był lęk przestrzeni tak naprawdę, <laughs> no ale jednak było to naciągane. No a jednocześnie no szereg akcji no, wykonywał w serii wiodącej, czyli w The Punisher, no na wodzie, nie? I nie miał z tym żadnych problemów. Oprócz tego, no trochę, ale jakbyśmy mieli się tego czepiać, to być może, ale oprócz tego mamy wartką akcję, mamy tak naprawdę dynamiczny komiks, mamy Punishera, jak powiedziałem, w zupełnie innym ubraniu, który sobie musi radzić no, w trudnych okolicznościach przyrody i mamy do tego trochę magii, trochę jakichś wierzeń i przesądów zaczerpniętych z Hawaii, na ile to jest realistyczne i realne i na ile wierne, to nie wiem. Retrospekcje z czasów, kiedy Frank był jeszcze młody. I to wszystko, jak to razem upakował Potts, to jest takie ekscytujące i powiedziałbym, że ciekawe, jeżeli chodzi o mój odbiór tego. Zresztą, jak mówię, jest to jedna z moich ulubionych historii i taka też nietypowa ta historia. Trochę takich głupotek i takich rzeczy, które tutaj są naiwne jest, no niemniej jednak do tego można sięgnąć. Hawajska Saga ukazała się w całości w Polsce w numerach 7 1992 chyba i 8 w 1992. To jest trzyczęściowa, więc tam w ósemce była jeszcze jedna dodatkowa historia, no ale ona uchodzi za jedną z takich najciekawszych. Oczywiście jeżeli chodzi o okładki ekscytujące, ale do dziś nie jestem w stanie zrozumieć, jak te spodnie się rozdarły, a te paski na ładownicę mogły pozostać, nie? Ale to były lata 90., to też trzeba zrozumieć ludzi, którzy wtedy czytali komiksy. To jest zresztą też widać, jak dobrym inkerem był Scott Williams, bo jego jest mało. Scott Williams inkuje tutaj na przykład części, gdzie jest snajper, natomiast w innych W innych częściach są inni inkerzy, między innymi w Shock Treatment jest Klaus Janson, więc ich jest dużo. Mamy oczywiście sztuki walki, bo na to z kolei też naciskał Mike Baron, żeby to też było. Do tego mamy też pewne elementy dodatkowe od Rogera Salika, który zresztą miał bardzo długo dojo w Stanach Zjednoczonych i był takim, no, martial artist naprawdę, naprawdę dobrym. On pisał te wszystkie historie tak, żeby oni wiedzieli, w jaki sposób on powinien walczyć, więc on robił taki background pod te historie i te wszystkie techniki walki wręcz brutalniejsze on przygotowywał, natomiast Elliot Brown, którego mamy tutaj, przygotowywał dla twórców broń, tak żeby te wszystkie ilustracje, gdzie broń jest, były realistyczne. No bo niestety nie było wtedy internetu takiego jak teraz, nie było takich źródeł, a też nie chodziło o to, że jak rysownik ma termin, żeby on po prostu chodził, siedział w bibliotece i po prostu dokładnie rysował, jak wygląda Giwera. Natomiast oni chcieli uniknąć efektu takiego, że postacie w ich komiksach, mówię o Pottsie i o Baronie, bo robili to mimo wszystko razem, że postacie w ich komiksach będą miały taką broń, jakiej no tak naprawdę nikt nie używa czy nie ma, czy jakąś broń kosmiczną z błędami, bo chcieli mimo wszystko, żeby to był komiks sensacyjny, więc żeby on był realistyczny. Mamy okładki trade'ów, które się pojawiały, nawet takich bardzo trudnych, bardzo takich krótkich, z afrykańską sagą czy z hawajską sagą i różnego rodzaju materiały dodatkowe, takie jak reklamy. I mamy trochę z takich oryginalnych plansz. Tutaj jest, to jest w ogóle z Ghost Ridera, którego tam omawialiśmy, Maki i tekst. No i jest to, co się nie pojawiło, czyli historia team-upu z Nickiem Furym, bo tylko Gregory Wright miał to pisać, Jim Lee rysować. Mieliśmy zresztą o tym zapowiedzi też w Semikach, ale no niestety to nie doszło do skutku, ta 64-częściowa miniseria. Mieliśmy tylko pewne zajawki takie, gdzie pokazano kilka kadrów. Zresztą akurat takich kadrów bardzo charakterystycznych, narysowanych przez Jima Lee do tej opowieści, bo one się w Semikach pojawiały na stronach klubowych, przez co one zapadają w pamięć. Więc tak to wygląda Punisher War Journal, a więc inne trochę spojrzenie na Punishera niż w przypadku Mike'a Barona. Myślę, że ze względów sentymentalnych, ale też ze względu na świetne rysunki Jima Lee warto byłoby naprawdę to zobaczyć. No i cóż, opowiedziałem, pokazałem. Ja oczywiście polecam. Ja oczywiście polecam, mimo że jakby z racji konwencji tego, co chcieli osiągnąć, Punisher tutaj powinien mieć ciemne rękawice, niepotrzebnie to zrobiono na biało, chyba że ufamy temu, co mówił Steven Grant, że to musi być białe. Mokra robota w białych rękawiczkach, czyli ten paradoks Marvela jest utrzymany. W każdym razie, słuchajcie, z mojej strony to wszystko. Pozdrawiam wam serdecznie. No i cześć, trzymajcie się, cześć.